Cześć, dzisiaj największy europejski S U V Hondy, czyli Honda C R V w wersji plug-in hybrid. W ogóle odnoszę wrażenie, że Honda i Renault to są dwie marki, które robią bardzo, bardzo ładne suwy. Chociaż uważam, że zarówno Renault, jak i Honda mogliby się poduczyć od no, chociażby Kii czy Skody, e, z tego, żeby te ich suwy były troszeczkę bardziej praktyczne. Natomiast wizualnie niedawno miałem C R V, zamieniłem go na... Nie, to jest C R V, y, Z R V, matko, te nazwy Hondy, a jeszcze jest Toyota C H R. Niedawno miałem Z R V i zamieniłem go na tego C R V, e, i po prostu te fronty tych Hond, one są takie, takie masywne, ale takie agresywne, sportowe, no bardzo mi się te samochody podobają. A to, tak jak Wam mówiłem, jest wersja plug-in hybrid, czyli mamy tutaj takie oto gniazdeczko do ładowania prądem elektrycznym. Natomiast, y, nad tym napędem typu plug-in hybrid skupiam się w innym filmie, który teraz też dla Was nagrałem, czyli ile tak naprawdę ta Honda przejedzie w pełni naładowana tylko i wyłącznie na prądzie elektrycznym. Więc koniecznie subskrybujcie ten kanał, jeżeli tego nie robicie, aby dostać powiadomienie, jak już ten film się pojawi. A dzisiaj powiem Wam troszeczkę o tym aucie, jako o po prostu suwie. No jest to mocarne auto, jest dosyć duże, trzeba przyznać. Ono jest rozmiarowo gdzieś, ym, pomiędzy Toyotą RAV cztery a Kią Sorento, bo od RAV cztery jest trochę większa, od Sorento troszeczkę mniejsza. Jest to pięcioosobowy S U V, ale muszę Wam przyznać, że faktycznie jest przestronny. Jeżeli chodzi o samochody Hondy, to jest to jeden z najbardziej praktycznych samochodów. No, może jeszcze na równi z Hondą Jazz, ale tam ta praktyczność się objawia troszeczkę inaczej. Jeżeli chodzi o ten napęd, to tak jak mówiłem, więcej szczegółów będzie w filmie, który jest poświęcony tylko i wyłącznie, e, temu, że jest to hybryda typu plug-in. A teraz wsiadamy i powiem Wam, jak się tym samochodem w ogóle jeździ i jak się tym jeździ jak taką zwykłą hybrydą, bo, y, C R V-kę możemy mieć albo plug-in hybrid, albo standardowa hybryda samoładująca się. W jednej i w drugiej wersji mamy sto osiemdziesiąt cztery konie mechaniczne, e, i dwulitrową wolnossącą benzynę. I możemy mieć napęd na tył, ale tu jest tylko na przód. Więc pierwszy minus odhaczony.
Napiszcie proszę w komentarzu, co wy sądzicie na temat wyglądu C R V-ki. Tak jak mówiłem, mi on bardzo przypadł do gustu. Samochód faktycznie wygląda na duży i masywny. Z takich praktycznych względów mamy tutaj założone opony o dosyć wysokim profilu, dzięki czemu naprawdę żaden krawężnik nie jest mu straszny. Dodatkowo są to opony stworzone przez Michelin specjalnie do samochodów elektrycznych, więc to zużycie energii teoretycznie powinno być niższe. I na koniec taki smaczek, czyli coś, co znamy z grupy Volkswagena, spryskiwacz tylnej kamery. Wspaniała rzecz, powinno to mieć każde auto.
Siedzimy teraz we wnętrzu Hondy C R V.
Przede wszystkim kierownica taka sama jak w Civicu i w Z R V, czyli bardzo przyjemnie się ją dotyka i jest całkowicie okrąglutka. Lubię, uwielbiam tą kierownicę. Druga rzecz, mamy nawiewy zrobione prawie identycznie jak w Civicu, e, nawet nie wiem, czy nie identycznie jak w Civicu, czyli mamy taką wielką listwę a la plaster miodu i takie tutaj śmieszne dzyndzelki do ustawienia, gdzie ten nawiew ma wiać. Ekran tak samo identiko i panel klimatyzacji. To wszystko są rzeczy, które mnie w Hondzie urzekły w ich wnętrzach i bardzo to lubię, bo przede wszystkim wygodnie się operuje tym, z tym, tymi wszystkimi rzeczami. Chociażby mamy tutaj pokrętło od głośności, coś, co, czego mi bardzo często brakuje w nowoczesnych samochodach. Tak samo, uwaga, czekajcie, musicie to usłyszeć. No ślicznie klikają te, te, te pokrętła od klimatyzacji. Poza tym, jak na takiego suwa przystało, mamy tutaj naprawdę wiele jakichś takich fajnych, praktycznych schowków. Chociażby ta przestrzeń tutaj, gdzie mamy ładowarkę indukcyjną, która działa jako jedna z niewielu ładowarek. Telefon tam się trzyma, brakuje mi tylko chłodzenia jeszcze. E, mamy sporo miejsca poza tą ładowarką indukcyjną jeszcze, żeby sobie odłożyć tak zwane bibeloty. E, gniazdo zapalniczki, wyjście U S B C i U S B typu A, więc jeżeli potrzebujemy trochę szybciej naładować telefon, to możemy to zrobić przewodem. E, no i tutaj mam wrażenie, że jakoś tak zgrabnie jest, są umieszczone te wszystkie przyciski, czyli ręczny, w-, skrzynia biegów nazwijmy to, i wybór trybów jazdy i, i trybów, em, trybów działania hybrydy. E, jakoś tak mam wrażenie, że trochę mniej to miejsca zajmuje może niż w Hondzie Z R V na przykład. Dwa naprawdę duże, wygodne uchwyty na napoje. Tu jeszcze jakaś taka skryteczka. Duży, miękki podłokietnik, pod którym jest duży schowek. E, I z takich praktycznych rzeczy mamy taką malusieńką tackę, żeby sobie ten schowek troszeczkę bardziej rozdzielić. I mamy dwa miejsca, w którym możemy tą tackę umieścić. Albo jeżeli jej bardzo nie chcemy, to możemy ją sobie o, tutaj, e, w ten podłokietnik wsadzić. Prosta rzecz, a cieszy. Schowek na okulary, w którym jest również lusterko do obserwowania naszych pociech. Też fajna sprawa. E, I co? I schowki w drzwiach, scho-, schowek przed pasażerem, tyle. Więc jeżeli chodzi o takie rzeczy związane z pojemnością tego samochodu, naprawdę na plus. Przejdźmy na tylne siedzenia, bo z tyłu również mamy dużo przestrzeni. W tej wersji wyposażenia, jeżeli chodzi o hybrydy typu plug-in, mamy tylko jedną, taką najwyższą. E, mamy również skrajne siedzenia z tyłu podgrzewane, przednie są i podgrzewane, i wentylowane. Możemy dosyć mocno przesunąć albo pochylić tą tylną kanapę, podłokietnik z uchwytem na napoje i chyba tyle, tak, i dwa gniazda U S B.
A, no i jeszcze Wam nie pokazałem bagażnika, więc tak wygląda. Czy jakiś duży, czy jakiś mały, jak na auto tego rozmiaru, taki średni bym powiedział. I pod tą podłogą nie ma za dużo miejsca.
E, no i nad nami mamy duży panoramiczny dach. Więc generalnie Podoba mi się ten samochód, jest tutaj fajnie i jest przyjemnie. Czego mi brakuje z takich rzeczy związanych z wyposażeniem? Chciałbym, żeby tutaj były masaże foteli, tego mi tutaj troszeczkę brakuje. I z ciekawostek, jeżeli chodzi o wyposażenie. Mamy tutaj taki system, że jak wrzucamy kierunkowskaz w prawo, to od razu nam się zawsze wyświetla tutaj podgląd z kamery pod lusterkiem. No i to jest naprawdę bardzo fajne, bo pomaga nam w obserwowaniu tego, co możemy mieć w takim martwym polu. Moim zdaniem minusem jest to, że to się wyświetla, o właśnie tak jak widzicie teraz tutaj na tym ekranie, a nie na przykład gdzieś tutaj na zegarach. To z tego względu, że jak mam tutaj nawigację włączoną, jadę po jakimś bardzo ruchliwym mieście, jakieś zjazdy na autostradzie, wrzucam kierunkowskaz, chcę spojrzeć, czy też upewnić się, czy na pewno jadę w dobrym kierunku, no to niestety na chwilę ta nawigacja jest mi zabrana. Kia to fajnie rozwiązuje, że wtedy tutaj na zegarach e, widzimy mm, podgląd z tej kamerki i w Kii również to działa zarówno z prawej, jak i z lewej. Tutaj widzę, że działa to tylko z prawej. Może musiałbym tutaj jeszcze bardziej przeklikać ustawienia, ale nie zrobię tego podczas jazdy, bo samochód mi nie pozwala. Poza tym yy, na tej dźwigni od wycieraczek mamy przycisk, gdzie możemy sobie przy wolnej prędkości włączyć podgląd z przedniej kamery, podgląd z górnej kamery tej trzysta sześćdziesiąt, co bardzo fajnie działa, albo podgląd z kamer na koła, więc jak gdzieś parkujemy, czy się przeciskamy, to jestem w stanie bardzo, bardzo dokładnie zobaczyć, czy felgą nie przyrysuję krawężnik. Super sprawa. No i już powiedziałem, że troszeczkę mi brakuje tego, żeby mógł być tutaj napęd na cztery koła, przynajmniej w wersji plug-in hybrid, bo w wersji hybrydowej możemy coś takiego mieć. No i też ten napęd moim zdaniem jest wystarczający. Jest to, uważam, jedna z najlepszych hybryd, jaka jest na rynku, czyli dwa litry benzynowe, wolno ssące, sto osiemdziesiąt cztery konie. Natomiast mm, jest konkurencja, która jest już mocniejsza, na przykład Toyota rav cztery. E, możemy ją mieć w hybrydzie typu plug-in z benzynową, dwuipółlitrową benzyną, trzysta sześć koni, sześć sekund do setki. E, natomiast ona ma niecałe dziesięć i tak to jest dosyć dynamiczny, e, samochód, więc nie narzekałbym, jedynie co, no to tak jak mówię, napęd na cztery koła. Na szybie jeszcze widzimy head-up display, który również bardzo fajnie działa. E, zegary standardowe, jak to w Hondach, to już jest któryś film z rzędu o Hondzie, więc jeżeli chcecie poznać szczegóły tych wnętrz, to myślę, że jak obejrzycie wszystkie moje filmy o Hondach, to <laughs> będziecie mieli porównanie, czyli bardzo wyraźne, e, łatwe sterowanie. Możemy tak naprawdę tymi przyciskami i pokrętłami na kierownicy zarówno sterować większością rzeczy związaną z multimediami, jak i wszystkie jakieś tam statystyki, zasięgi, przepływ energii i tak dalej, i tak dalej również sobie tutaj wyświetlić, więc to działa super. Z takich rzeczy, które są dla mnie odczuwalne, to jest to, że grzanie kierownicy grzeje bardzo słabo. Ona po prostu nie jest zimna, ale też jakoś ciepła nie jest. Ogromnym plusem Hond wszystkich, ale w ogóle w tym segmencie S U V-ów to już szczególnie, to jest widoczność. Słuchajcie, mamy stosunkowo cienkie słupki, które również są no, w miarę pionowo, dzięki czemu mamy naprawdę genialną widoczność w tym samochodzie i jeszcze przez to, że lusterka, bardzo duże lusterka, są zamocowane na drzwiach, a nie na słupkach i są troszeczkę przesunięte do tyłu, to jeszcze ja tutaj przez tą szparę również bardzo dużo widzę, więc naprawdę ogromny, ogromny plus. I tak naprawdę manewruje się autkiem dosyć delikatnie. Przez to, że jest to hybryda, to właśnie tak spokojnie, przyjemnie, nie czuć aż tak tych gabarytów, no bo samochód jest dosyć dużym autem. Natomiast nie jestem zadowolony z tego zawieszenia. Auto jest bardzo, bardzo miękkie. Aż powiedziałbym, że tak pływa i przy jeździe autostradowej na przykład jakieś takie delikatne wyboje na autostradzie przy stu czterdziestu na godzinę powodowały, że no tak auto latało, e, jakby po prostu amortyzatorów nie miało. Mm, no i ja bym to troszeczkę bardziej usztywnił. Wiadomo, że no dzięki temu samochód jest komfortowy i wszystkie dziury, em, przejazdy kolejowe, no teraz jadę sobie przez taką bardziej dziurawą dróżkę w Poznaniu, jeszcze te opony mają naprawdę duży, wysoki profil, no to, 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 to jest wygodny samochód, ale jednak fajnie, żeby było troszeczkę bardziej zadziorne. I jeszcze jedna rzecz, do której się mogę lekko przyczepić, to jest to, że mam wrażenie, że te systemy w Hondzie są troszkę takie nadgorliwe, że zbyt często mam wrażenie jakoś tak piszczą, zbyt często mm, chcą tutaj y, zwrócić moją uwagę na siebie, e, ale i tak uważam, że działają całkiem dobrze w tych markach podstawowych. E, no i na przykład tutaj w takiej nowej Hondzie system, e, aktywnego tempomatu i utrzymania na pasie ruchu już powolutku, powolutku zaczyna dorównywać systemowi w siedmioletniej Tesli. No więc no, no. No bo na przykład Kia to w Exeedzie to tak jeszcze jedzie jak pijany zając, a o Renault to nawet nie wspomnę, bo dla mnie tam te systemy nie istnieją, więc plus dla Hondy, no i ogromny dla Tesli. I tak jak Wam mówiłem na początku, to ile ten samochód przejedzie na prądzie elektrycznym i moje takie wrażenia z jazdy, e, wykorzystując pełen potencjał tego, że jest to hybryda typu plug-in, e, opowiem Wam w następnym filmie, więc jeszcze raz zachęcam do subskrypcji. A teraz Wam powiem, jak się tym autem jedzie, jak ten akumulator mamy rozładowany, czyli na przykład w trasie. Na autostradzie jest tutaj stosunkowo cicho, jak na suwa, mamy podwójne szyby z przodu, mm, natomiast no, spalanie przy stu czterdziestu wynosi około dziewięć, dziewięć i pół litra.
Gdy jeździmy sobie tak po mieście, spokojnie, jakaś taka wolniejsza traska, no to gdzieś bliżej sześciu i pół, siedmiu litrów. No ale pamiętajcie, tak jak mówię, że mamy również tutaj akumulator, dzięki któremu możemy przejechać x kilometrów, bo właśnie badam ile, tylko i wyłącznie na prądzie elektrycznym. No i tak naprawdę nad wszystkimi Hondami mogę się zachwycać, ale zawsze dochodzimy do tego momentu, gdzie za to auto trzeba zapłacić i w tym momencie mówię, nie no, tyle to nie. No dwieście pięćdziesiąt trzy tysiące złotych z tym lakierem.
Ile?
No i wiadomo, że jest to hybryda typu plug-in, ale jak ja zobaczę, co ja mogę mieć za te pieniądze, oczywiście w nowych samochodach, no bo nie można porównywać nowych do używanych, jeżeli chodzi o cenę, tak uważam przynajmniej, no to, to nie, to nie. Przede wszystkim, dla kogo jest hybryda typu plug-in? Skoro ja za pięćdziesiąt tysięcy mniej mogę mieć Teslę Model Y i mieć pełnego elektryka. Albo walić tą pluginkę i również za pięćdziesiąt tysięcy mniej mogę mieć, yy, nie wiem, Kodiaka nowego. Wiele osób z Was pisało mi w komentarzach, że chciałoby zobaczyć porównania jakichś tam modeli, na przykład, nie wiem, tej Hondy z Mazdą C X pięć czy coś takiego. Jak najbardziej mogę dla Was robić takie filmy, porównania, nowe samochody i tak dalej, i tak dalej, ale wytłumaczę Wam teraz, jak działa pozyskiwanie tych samochodów, skąd ja ten samochód w ogóle mam. Więc auto dostaję z parku prasowego danej marki. No i wiele marek oczekuje, żeby twórca, którym oni dadzą te samochody, miał jakieś większe zasięgi niż moje. Więc jeżeli chcecie mi w tym pomóc, to koniecznie napiszcie jakiś komentarz, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, no bo to też wpłynie na to, że ja będę wtedy mógł otrzymywać na przykład, nie wiem, Forda, Mazdę, czy już w ogóle marki premium, no bo po prostu te zasięgi muszą być sporo większe. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, no i mam nadzieję, że widzimy się na teście na przykład właśnie Mazdy. Hej!